Witam Was, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Jestem z Patrykiem BNN. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy nagrywać pociągi w Katowicach, na przykład TLK Wydmy, TLK Rozewie do Helu, czy to TLK Wolin, którym ja będę wracał, widzowie, i będę chciał Wam zrobić prezentację wagonu sypialnego, ale to już na końcu. O, rusza SMK od razu, widzowie.
I może być też tak, że Jamnik złapie 361.
No może być. No, ja w sumie widziałem w Poznaniu, widzowie, i Kibel.
Kibel jedzie. Nagrywamy?
No ta, na Interregio. Widzowie, no, Patryk złapał po raz drugi 361, bo stoi może na Wydmy pod pi...
No a za pierwszym razem sknociłem.
No, a 07052, nie wiadomo, z Facebook oraz 356, to może na Rozewie do Helu lub na Wolinie, to byś miał mega pecha, bo wtedy byś już jechał, bo 20 minut wcześniej niż ja. Jedzie, widzowie, więc witam Was jeszcze raz, Katowice Station. Wjeżdża pociąg Interregio Energylandia. Właśnie miałem z tym panem nagrać ten skład, jak był Turkol, tylko był chory, to nie nagrałem. Więc wjeżdża również, czekamy na TLK Sudety. Nie, jest to Szynok jednak na Sudetach. I kibelek wjeżdża z Zatoru do Katowic.
A to co? TLK BKS?
Nie, to są Sudety.
A to są
Czyli Sudety jednak z SKPL. Po raz jaki widzisz SKPL tak w ogóle?
Pierwszy raz.
To się ciesz.
To jest... Jej, SKPL. To jest ten SM8...
No więc, a ja myślałem, że Nurek będzie jak w tamte wakacje.
Chyba SM84, nie?
Więc właśnie, dzisiaj jest 23. O.
Dzień po zakończeniu...
No, nie no, przecież dzisiaj było, chłopie, dzisiaj.
Nie! No.
Jest godzina...
A dzisiaj była u mnie przepiękna burza, grzmiało, błyskało się.
No. No u mnie też, widzę, o 22 odjeżdżam z Katowic, więc sub i like, widzowie, no. Bo wbijałem 450 subów do końca wakacji. Silesia!
Warszawa powoli odsiada. Są wagony polskie. TLK.
Nie, ale mega długi ten skład.
Aż dwa TLK.
O i również jeżdża na manewr.
A co jest grane?
Co tu się dzieje? Dodatkowe wagony na wakacje, a tu odjeżdża za nami kibel. Ty, skład się nie zmieści. Ja nie mogę, widzę, prawie się skład w Katowicach.
Ty skład się nie zmieści.
No to widzowie jaja. No tego to chyba nie widziałem jeszcze. W Katowicach.
Trzy dodatkowe wagony TLK. Tutaj ma manewry kibelek.
Ale to dzisiaj to są chyba wagony do Katowic te trzy ostatnie.
Ale długi ten składzik jest.
Ciekawe. Ale tu coś się miga, jakby coś miało jechać. A się liczy coś na coś. Ej, Vectron! Chłopie, uwaga! Uwaga, bo byśmy jeszcze sobie coś zrobili, nie było zapowiedzi. Widzowie, przelocik, a ja widzę, że zaczyna się twój letni koszmar. Pierwszy dzień wakacji.
O tak, mój letni wakacje się zaczęły.
Trzy widzowie wagony, no nawet się tam nie zmieścił w Katowicach.
I już skład nie jest zmieszczony, już we...
Więc twój letni koszmar. No widzę, dobrze zareagowałem, że Vectron jedzie, to byśmy...
A tutaj...
No bo wiesz, mogło być źle.
A tutaj mamy E57 jako...
Jakby ten... Kibla. Widzę, zator przyjechał. Widzowie.
Patrz, ja raz nagrywałem Batorego, nie?
No, no. No.
I co z tego, że był jeden wagon TLK, to z pięć albo to z pięć wagonów było tego Intercity, na reszta.
No. No. Widzowie, patrzcie, ludzie biegną, żeby skład się nie opóźnił. Przelot mamy. Patryk, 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 przelocik mamy podany. Widzowie, mamy. Poza peronami, poza peronowymi. Więc mamy przelot podany poza torami pozaperonowymi. Więc kolejny przelot.
Nie! Niechcący, żem telefon zrestartował. O no! Szybko.
I nagle towar jedzie. I nagle jedzie ten zielony jamnik, widzowie.
Nie, ja bym się tak...
Na razie nic nie jedzie, widzowie.
A w sumie to by było słabo.
Oby widzowie ten, no.
Raryta.
Nie, wydmy zameldowały się na innym peronie, tak szczerze. Ja bym wolał, żeby wydmy na trzecim aby były, tak szczerze wolę, widzowie.
Wydmy się już zameldowały? To tak
To będzie film bardzo mocno montażowy dla mnie, bo 2 godziny już mega czuję, jakby dużo filmu minęło. O! Mamy coś?
jedzie?
Nie, nie jedzie jakby coś. Widzowie. Komunikacja. No, że skład się nie zmieścił w peronach. Powiem tak, widzowie. No fajnie, że podstyły są jakieś, że no wakacje, bo jest pierwszy dzień wakacji dzisiaj. No, no tak naprawdę od jutra, pierwszy dzień, dzisiaj pierwsze godziny. No ale <laughs> no, żeby skład się nie zmieścił w peronach, tam miała ta Silesia troszkę miejsca, żeby się zmieścić. Tu jak widać się nie zmieściła, bo nie chciała. O, jedzie, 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 czerwone czoło! Czerwone czoło jedzie.
Metro?
Nie, nie, czerwone czoło chyba, jak to tam się...
Modela!
Tadela! To jest czerwone czoło chyba.
A i dwie! Podwójna trakcja! Widzowie, jeśli ktoś mi policzy, ile pudeł było na tym składzie, to mu pogratuluję w komentarzach osobiście. Intercity Grottger z Wrocławia opóźniony. 25 minut. 0,44, widzowie! To jest znak! To jest znak, widzowie! To jest po prostu znak! Znak! To jest, widzowie, znak!
Obok miasta.
O to! Widzowie!
Jamnik się już drzeże, wydmy, wydmy, a tu taki peszek. A tu mamy...
Nie, no widzowie, no nie, no!
Dobra, dalej.
Widzowie, nie wiecie, to jest znak, Patryk, spokojnie, to jest znak, tak mówiłem. Jak jechałem do Bochum.
No, podjechał.
Intercity Grottger.
No, tu wydma. Ale wiesz.
O, jedzie lokomotywa, widzę, będzie zmiana lokomotywy na TLK Wydmy.
A tu też. Tu wydmy?
No Wydmy, chłopie, tu wjeżdżają. Już czeka, będą dwie lokomotywy, podwójna trakcja będzie. Chyba, że do Grottgera jedzie.
Więc, czekaj.
Czekajcie, bo to do Grottgera, zaś podwójna trakcja na Grottgerze.
Czekaj. Sprawdzę, czy jest światło manewrowe.
No jest. Widzowie?
Nie ma. Jest PC.
I to jedzie. Widzowie, mamy zmianę.
Na ten peron. To tutaj będzie.
No jedzie tu, widzę, będziemy mieli podwójną trakcję na Grottgerze.
Ty, coś wjeżdża.
Ale to kibelek, spokojnie, widzowie. Tam stoi i będzie wjeżdża. Wydmy, pierwszy kurs.
Wjeżdża wydmy.
I wjeżdża, wakacje, czas start. Będzie podwójna trakcja chyba.
Na wydmy.
I po długich czekania jest, wjechało!
Wjeżdża TLK, ależ długie tego.
TLK Wydmy! Yeah!
Cześć, gdzie on chce na TikToka zrobić?
EU07 to chyba fajno. A w drugim jest kibel.
Ale długi.
O! Czy to coś fajnego? O! EU07 077!
0,77. O, wagon sypialny!
Mój ulubiony wagon! Mój ulubiony wagon.
Dobra.
A po tej stronie
Wjeżdża kibel do Żywca.
kibel do Żywca. Ej, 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 ja to muszę zrobić. Tak. Wagon, słuchaj, wagon specjalny jest moim
Wagon sypialny, widzowie. O, odpinana lokomotywa jest, widzowie.
35 WE. O powietrze.
No, już tam zaczyna padać, widzowie.
O, o. O, o. A to trudno, czy to deszcz, czy to coś.
Ale to trudno. EU07 077. Była próba zapytania się, czy można wejść do kabiny. O, manewry, widzowie, już jest światło, więc... No, widzę, spytamy się u 479 na pewno. Jeśli będzie miała otwarte drzwi oczywiście, bo to też zależy, bo nie będziemy pukali do kabiny, aż tak, widzowie, no.
Ale chyba 479. O,
Więc EU07, manewry lokomotywy, zobaczymy, widzowie.
dobra, ja nagrywam to. Już niech będzie.
I mamy manewry.
Zdążę je nagrać. Dobra, teraz trzeba czekać, aż mechu nas puści. Ej, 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 i właśnie!
479.
Mogliśmy się spytać, czy na Rozewiu.
A czy że oni wiedzą? O, ale jadą. Naciąłeś ten najpierw. O.
Manewry!
TLK Wydmy.
Ej, ej.
Cio, teraz chcę skupić się na miniaturkę zrobić zdjęcie z tymi dwoma lokomotywami. Czyli rarytasy nie będzie, widzowie. O, czekaj, na zoomie. Zobaczmy, widzowie, czy wyjdzie.
Może gdzieś się wykorzysta. Wagon sypialny, widzowie.
Pokaż.
Chciałem w Wolinie wejść, ale jednak jestem tu i jedzie lokomotywa do nas.
Czuj się. Nie.
Pierwszy raz taki coś nagram.
Mój ulubiony wagonik!
Zaraz widzę tu.
Dobra, cicho.
No. I zaraz pytamy się maszynisty, czy można wejść do kabiny.
Dobra.
479 EP07.
No i co, chłopcy, zrobiliście te zdjęcia?
Ta.
Ta, teraz nagrywam.
Ty, nie ma zmiany, gaś.
Nie ma zmiany?
No widzisz, że maszynka podjeżdża.
479, widzowie.
A nie, jednak 9. O, pasek w górę.
Pantograf zniesiony, widzowie. Bardzo pozdrawiamy.
To fałszywy alarm.
Bardzo pozdrawiamy, widzowie.
Konduktora.
No, który nam pozwoli wejść.
850 KM.
4, 7, 9. Idziemy szybko do maszynisty. Czy będziemy mogli wejść do kabiny, widzowie?
Dobra.
Czy będziemy dzisiaj pytać wszędzie.
Fioletowe jeszcze.
Dobra.
O.
Koni napędowych 850. Gdzie? Jeszcze tu tak wygląda wagon sypialny o numerze 355, Telka, wydmy.
Zotło.
Dol, łeby oraz
Prężareczka.
zakład północ. Widzowie, przelocik 077 077.
Znowu manewry.
Nie, może ma cel na przykład z innymi lokomotywami. Składami, przepraszam, na przykład Rozewie nie, bo ma krótki postój. Rozewie to widzowie na pewno, nie? Ale... No widzę, bo mamy załatwione RP1 i nie chcemy takiej...
Ej, ej, która jest? Sprawdź.
Nie wiem, bo nagrywam i chyba...
Sprawdzaj. Tata, która jest?
Nie.
Tata!
<laughs> Widzowie, mem roku na moim kanale to jest.
Tata! Głuchy jesteś, która?
Dobra. Ej, tam w ogóle Morcinek i osobówka stoją.
Ty to ma opóźnienie. Bo jest już 38.
No.
A to wydmy, no to wydmy muszą być.
Opóźnione. O, jedzie tam.
Co to jedzie?
Osobówka czy Intercity? Właśnie nie wiem.
Co to jedzie? Telka jedzie.
Nie, EP09 jedzie, tylko nie wiem na czym.
Ej, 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 ale wiesz, że...
Kurde, na czym to EP09 jedzie? Sprawdźcie rozkład jazdy szybko i również się podstawia impuls. Dobra, nie będę sprawdzać tego, wywalać to.
Ej, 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 wiesz, że...
Dobra, czekaj, bo wjeżdża dziewiątka.
Wiesz, że dziewiątka...
Ty, to może zmiana lokomotywy kolejna gdzieś?
Wiesz, że...
Czekaj.
To rozewie!
Jak Rozewie? Nie, to Roztocze!
A, Rososze.
To Roztocze. EP09002.
O! 002!
I co, zmiana lokomotywy? Dobra. Tata. TLK Roztocze i również przedstawia się.
No chodź, już szybko na wyjazd.
Dobra, spokojnie, chopie, da nam TRP1.
Bo on da nam to.
4, 7, 9. I również Marcin.
I'm a
A jest to o, na odjazd podany. Miejsca już idzie.
Ale stoi. No, nie
Na Roztoczu chyba jest zmiana lokomotywy, widzowie.
ale nie.
Dobra.
Siądzie. A Morcinka się już.
Dobra, ale czekaj, cicho teraz chcę dać na sobie TikToka, widzę.
Dobra.
Zapraszam, Jamnik, pociągi TikTok. Ty nie ma nad Beskidami. Nie ma nad Beskidami.
Co?
Widzę, czekamy na odjazd EP07 479.
RP1
Oczywiście pozdrawiamy mechanika pociągu.
był bardzo miły.
No.
Pozdrawiamy. Będzie koncert RP1.
No zobaczymy, może jedno RP1 będzie.
Ej, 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 ja myślę, że się wystraszę.
Dlaczego? I odjeżdża TLK Wydmy. No to nie dał nam RP1.
Sadgę. Albo tam bardziej.
Ale długo.
13 wagonów.
No TLK to jest, widzowie.
Mój lepiej to ma.
No ludzi jest dużo. Co tu się dzieje, widzowie? Pasażerowie w dobrych humorach.
Pozdrawiamy wszystkich pasażerów.
No mechanik był miły, chyba zapomniał RP1, bo tam mega komplikacji było z odjazdem, widzę. No i no. Do chałupek.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Miły meczu.
A tu widzowie, patrzcie, co to jest. Zachowywałem wam to. Mieliśmy być raz nie nagrywać Roztocza, ale tu co to się stało? O, może odjeżdżać. Ale jak semafora nie ma.
No fajnie. To nie pojedzie.
Widzowie, ja biegłem cały peron jeszcze, bo Patryk...
No, ale się darł jak dziki człowiek, dlatego się
<laughs> Nagrywam, ej, nagrywam.
Ludzie...
Ty, ale widzowie, ja widzowie nagrywam, dziadek.
Wiem jak... Patrz, tak to nagram.
Ja nie... Darłem się do Patryka na cały dworzec, bo on poszedł przede mną troszkę za bardzo, bo mieliśmy iść w jedno miejsce.
Bo cię wyprzedziłem, mój drogi.
Chłopie nie, bo robiłem jedną rzecz. Czekaj.
Rozumiem. Coś tam pisze. O, ciąg, ciąg, majtki.
Jak może odjeżdżać? Na, jak ma semafor S?
Na zastępczy no pewnie. Wjeżdża. Rozewie, rozewie.
A, Rozewie, tam nic nie wjeżdża.
Ciąg, ciąg, ciąg.
Zobaczymy zaraz, co tam wjeżdża. Może
Oj, elf. Tak metro. A, to miejsca w porządku. Nie jeszcze wjeżdża. Tak, no to patrz, no patrz, jak to stanie na tamtym peronie i to będzie rarytas i nam to zasłoni.
No, widzę, będzie nie fajnie. Oj, w ogóle odjeżdża elf do Gliwic z Niebo nad Beskidami.
Nie, bo
W końcu widzę pociąg z Katowic. Oj, wjeżdża do nas elf. Elf do Częstochowy z Gliwic.
patrzcie, no pogoda już się robi niefajna.
Że tu cały czas idzie do nas burza, ale bądźmy dobrej myśli, że przejdzie gdzieś.
O, pantograf. No, ja teraz sprawdzę, gdzie jest burza, bo...
No, sprawdź.
Dobra, sprawdzam. Ej, ej, ej,
Widzowie, TLK Roztocze jest opóźnione, nie wiadomo z jakich przyczyn. No to jest kłótnia tak naprawdę. Tak po kryjomu coś powiem, widzowie. Tam stoją, gadają, nie wiem, jak widzicie. Całe tak parunastu minut. No i ja tak opóźniają pociąg teraz, no. No ale również odjeżdża pociąg TLK Rozewie z Krakowa Głównego do Helu. Zmieniona trasa Rozewia, kolejny nocny skład, a jeszcze Wolin dzisiaj. 244 EU07. Mój letni koszmar, widzowie!
Mój letni koszmar, widzowie, chwilę. TLK Rozewie. Widzowie, strzelają tu petardy, coś w tym stylu. Nie wiem, co się dzieje, ale wiem, że wjeżdża Leo Express z Pragi do Krakowa. Ciekawe, co się stało, że nagle tak zaczęło walić. I Leo Express. TLK Wolin wjeżdża do Świnoujścia z Krakowa Głównego. Pociąg, który dzisiaj, 23 czerwca, został zapuszczony do jazdy. Ta klasa pierwsza jest! Widzowie, dostaliśmy bilet. No i widzowie, ja już jadę TLK Wolin i już od razu hamujemy. No. Coś nie wyszło temu Wolinowi. Proszę, nie awaria taboru. Jest, widzę, 22 jakaś. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie subskrypcję i lajka, wpadajcie na mojego TikToka Jamnik Pociągi i widzimy się w następnych filmach. Cześć!